Siemka, siemka, z tej strony Mrugacz SCP, witam was w mojej nowej serii na tym kanale, to jest Modern Combat 4, o ile dobrze wiem, a nie, w sumie nie pamiętam nazwy, jest. <clears throat> To jest pierwsza misja, pominiemy cutscenkę, bo i okej, dałem radę pominąć, nie wiem jak. Słuchajcie, kochani, bo ja tu mam akurat takie upgrade'y, bo ja już tą grę przeszedłem milion razy, więc ja tu mam upgrade'y, okej? Pozwólcie, że ja sobie je wykorzystam, bo bez tych upgrade'ów jest naprawdę trochę ciężko. Robi wrażenie. <laughs> Wezmę tylko najlepsze upgrade, jakie mam. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. <clears throat> Nie mam już lepszych upgrade'ów, mówię wam, nie mam. Trochę przesunę to, okej. To jest Modern Combat 4, gra, którą najbardziej zagłosowaliście. Poza The Evil Within. Pamiętajcie, The Evil Within tylko będzie w weekendu mojego taty, albo jak po prostu będą mojego taty, to będzie The Evil Within. Prawdopodobnie jak pojadę, to za niedługo to nagram, ale no. Tu jeszcze mamy taką fajną broń, takiego gloczka. Gloczuś. <clears throat> To jest bardziej takie trochę Call of Duty, jak właśnie widzicie. Nienawidzę właśnie recoilu z tego Glocka, bo recoil z tego Glocka jest po prostu mua, świetny. Nie robię permadeath, bo permadeath to jest takie coś, że jak zdechnę, że jak umrę, to muszę całą grę od początku. Czyli jakbym był w ostatniej misji i umarłbym, to bym musiał całą grę od początku. Oj. Nie chcę Sokara. Ronaldinho Soccer. Nie wiem, jak to się zalicza pod schowanie za osłoną, ale okej. Nie wiem, czy ja jakoś mogę... A w sumie daj mi tego Sokara. Bo Sokar to jest po prostu taki skar. No to dobra, ja sobie wezmę tutaj tego drop compensator. <clears throat> Composite. Patrzę, co tu są za upgrade. Tu jest jeszcze skip mission, ale to skip mission to jest pominięcie misji, czego chyba nie chcemy. Halo, czy to Ola nie.
Dobra, let's go dalej. O, w mordę, kto do mnie strzela? Ty śmieciu. Gdzie... Szok 33. Szok 33. Szok 33. O, dziękuję ci, Walker. To w poprzedniej części, w Modern Combat 3 byliśmy Walkerem. Tutaj jesteśmy chyba kimś innym. Ale ja dobrze pamiętam z mojego doświadczenia po przejściu obu gier. <clears throat> Tylko trójki faktycznie nie przeszedłem całej, bo jest trochę faktycznie ciężka trójka. Utknąłem chyba z 20 dni nie mogłem przejść szóstej misji, bo jest taka ciężka, wiecie? O nie, zdechnę. Czy jest tu jakiś upgrade health pack? Jest. Buy now. Jest. To jest taki szybki heal bardzo, wiecie? Tak, widzicie, to jest taki szybki heal. Więc to jest w cholerę przydatne. To. Ronaldinho Soccer. Nie Scar, Soccer. Ronaldinho Soccer. Tu, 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 tu. Przed chwilą sobie grałem turnieja w CSGO. 16-14 wygrałem. Więc no, warto. <laughs> Jako jeszcze antyterro, bo najpierw graliśmy terro, potem była zmiana drużyn. Teraz mi mówicie, jak ładować broń. Dzięki, gro. To wcale nie jest tak, że już tą grę przeszedłem 5 razy. Wcale. Jakbyście chcieli jeszcze jakąś inną serię zobaczyć na kanale, to po prostu mi napiszcie w komentarzach. Jak będę wrzucał ten filmik, to włączę komentarze. Dobrze, Walker, zamknij pysk. Muszę grać na słuchawkach, bo inaczej byście słyszeli takie coś. Jakbym przez przypadek zakrył mikrofon, to takie... Call of Duty! Para pa pa pa. Faktycznie nie możemy w ogóle broni zmienić, bo to jest nasza jedyna broń, minigun. Tu się działko przegrzeć może, więc... <clears throat> No ja tu już czekam, Walker. Walker, ja tu już czekam. Pospiesz dupę. Dziękuję. Łup. Ziut. Jest takie coś jak Quick Time Event, QTE. I właśnie przez większość tej gry będziemy mieli takie właśnie QTE. Oni stoją jak do jakiejś posiadłości. No, co tam panowie? No, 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 no. Ja na szybko sobie zmienię na jakiegoś Red Dota tutaj, bo tutaj no jednak chyba taki ACOG się nie przyda. Dobra, taki Red Dot. <laughs> To jaki pierdzik, ale okej. Pokażę wam jeszcze w tym odcinku chyba multiplayera. Ready! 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 Jak ja mam mały celownik! Jak snajperka, widzicie to? Ja mam snajperkę, nie karabin maszynowy, to jest snajperka. I w sumie poczekajcie, Iron Sight. Mam jeszcze pieniądze? Mam. To mogę sobie kupić ten Composite Stock, bo ja to chcę bardzo. Buy now, yes. Ja potrzebuję ten Composite Stock. What the fuck? O nie! Mam celownik zepsuty. Czy to przez ten uchwyt? Widzieliście? Ja nawet nie mogłem celować poprawnie. O, też mam zepsuty celownik. What the fuck? Nie. A chwila, a jak zamontuję ten skeleton stock, to się poprawi? Czy o co chodzi? Dlaczego ja to tak mam? Wydaje mi się, że to po prostu jest błąd gry, ale też ta kolba może mi się kiedyś przydać faktycznie. Może ją sobie w sumie zamontuję na tego, na Sokara. <clears throat> Więc pokaż mi to. Sokar, Iron Sight, Composite Stock, yes. I zostanę przy uchwycie. Nie, Sokar też jest spieprzony. Sokar też ma spieprzony celownik. Nie wiem od czego to zależy. Ja nie mam kochani z tym nic wspólnego, ale i tak ta kolba bardzo pomaga, wiecie?
Celownik jest po prostu spieprzony. Jak kucnąć? Dzięki gro, wcale nie wiedziałem wcześniej, jak się kuca. Wcale prawie wcześniej nie zdechnąłem przez to, że nie wiedziałem, jak się kuca. Wiem, jak się kuca. Kiedyś faktycznie nie mogłem przejść drugiej misji, bo jest strasznie ciężki taki segment jeden, w którym praktycznie nie Jak ja nawet stoję, to mam taki świetny celownik jak ze snajperki. If I could. Czy to był Kałasznikow? To wyglądało mi jak na Kałasznikowa, nie wiem czemu. Ale tak, w tej grze jest kałaszek, spokojnie. Jakbyście chcieli takiego kałasznikowca, to w kolejnym odcinku wam pokażę, albo jeszcze w multiplayerze. Eat no burger and honey mustard. Eat no burger and honey mustard. Eat no burger and honey mustard. Nie, ja nawet wolicie nie wiedzieć, co ja usłyszałem. The Imp. The Impo. No, mhm. O to chociaż to jest lepsza czułość, jak celujesz. Bo w poprzedniej części, w trzeciej, jak się celowało przez byle jaki rodzaj lunety, to taki był słaba czułość. Taka najmniejsza. Oj. <clears throat> To będzie flashing icon. Siewia Walker. Siewia Walker. Okej. O. Ej, mogę tak w sumie robić, no. Mogę się tutaj skręcić, trochę takie Call of Duty. Po prostu zastrzelać. Mogę się skręcić i strzelać. <laughs> Shit, here we go again. <laughs> CJ, czy to ty? Wow. Zwolnij, zwolnij. Wiem, że ciężko w takiej sytuacji zwolnić, ale chociaż się postaraj. O Jezu, ja nic nie widzę! Ja w tej lunecie nic nie widzę. O, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Iu.
Dobra, jak już możemy wysiąść, to... Oj, sorry, przepraszam, Downs. Wiem, że masz wiadomo co. Ale proszę wsuń dupę. Schowałem się za tym wcale nie eksplodującym helikopterem. Wcale kiedyś przez niego nie zginąłem. Nie, wcale. Ten helikopter chyba wybucha faktycznie, ale mogę się mylić, bo dawno w tą grę nie grałem. <clears throat> Ostatnio ją przeszedłem, wiecie? Nie, wiecie co, bo ja tu patrzę, jakie mogę dodatki, wiecie? Area secure. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Czekaj, czy mamy to też nie. Może po tej misji skończymy i wam pokażę multiplayera. <laughs> Nóż. Dlaczego mi się na radarze nie podświetlał? What the fuck? Ten gościu się autentycznie na moim radarze nie podświetlał. Czemu? Nie wiem, gościu chyba miał tego perka w Call of Duty. Rypyk! Mamy rypyka! Ale fajnie, mamy rypyk! O, gdzie jest mój rypyk? Rypyk! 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 Fajne użycie rypyga. Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
To reload your weapons szybciej, ok? Flank? Ja ci mam flankować? Gościu, kurwa, jak ja nawet w tej grze chodzić nie umiem, a co dopiero mam flankować? W tej grze moja postać jest kaleką, bo nie umie kompletnie chodzić. Nie wiem od czego. Zium. Dopiero chyba w trzecim poziomie zdobędziemy naszą pierwszą snajperkę. <clears throat> Jeżeli wam braknie ammo, to po prostu podbiegnijcie do tego przeciwnika. Po prostu zróbcie taki trik. Nóż. Lewą ręką. Cooking! O! Dobrze trafiłem, nawet go zabiłem. Jak? <laughs> Ten granat wylądował na ziemię i zabiłem gościa. Checkpoint, load. Dziękuję wam, kochani, za oglądanie pierwszej misji. Jest. I teraz wam pokażę multiplayer. <clears throat> Local Wi-Fi i moją zbrojownię. Mój pierwszy ekwipunek to jest kompakt. Taki bardziej taki, o widzicie, tak wygląda ta broń. Kolba, jakiś red dot, muzzle. Tak, wyjdź. Wyjdźmy. Tu jest druga wersja, to jest bardziej taki karabinek z CSGO, wiecie, ten SG. Tu macie Vecna 9 z takim fajnym celowniczkiem. Tu macie KRK. Tu macie snajperkę. I tu macie Ufia. Tak się nazywa ta broń, Ufia. Tu macie mojego uziaka. Tu macie mojego gloczka. Tu macie mojego tygra. Tu macie moją MP5, Jolta. Tu macie Tora, tak się to nazywa. I taki fajny krumplator, krumplor. Pokażę wam jeszcze teraz. <clears throat> Może być Extraction, Crate. Pokażę wam klasę moją pierwszą. Ja chcę... No okej, accept, SOG Team. No, to jest moja pierwsza. Więc tak, to jest snajperka. Tak, można no-scope'ować. Niestety nie mam jak zagrać z innymi, bo jestem tutaj sam. Musiałbym jakoś moich kolegów, musiałbym moim kolegom kupić faktycznie tą grę. What the fuck? Aha, postawiłem sobie radar, spoko. Nowy mecz. Muszę tak ciągle robić, żeby wam pokazać wszystkie klasy praktycznie. To była piąta, więc zaraz wam pokażę szóstą. Tak wygląda szósta. <clears throat> Tak wygląda ten red dot. Jezu, ten recoil, nie? Czemu to jakiś morderczy, śmiercionośny granat zagłady? Czy to jest Semtex? To jest chyba kurwa Semtex, no. Uzbrojenie number one. <clears throat> Tak to wygląda. Tak wygląda RPG. RPG. Teraz możecie zobaczyć go w pełnej osobie. Że tak powiem, że to też jest morderczy granat, czy to jest bardziej... Bardzo mordercze. Tak będzie chyba szybciej. To jest moje drugie uzbrojenie. To jest to takie CSGO z tym Sigiem. Tu jest mój granatnik, kochani. Widzicie to? Jakby patrzcie, tu jest granatnik. Ktoś przyjechał po prostu do mnie, wiecie? Nie przejmujcie się, ktoś do mnie przyjechał. Oj. Ech, muszę zaczynać kolejny nowy mecz, bo kurna to jest kolejny Vect. To jest takie trochę teraz Call of Duty. <laughs> Patrzcie na mój rozmiar magazynka, 10 pocisków. To jest tak zrobione pod snajperkę. Trochę. Czy ma to jakiś morderczy granat? Poczekajcie chwilę, zrobię przerwę.